Jadę na wakacje do Sandomierza, Kielc, Radomia z moimi chłopakami z Afromental. Będziemy grać rock and roll.
Jadę na Półwysep Helski odpocząć. W czerwcu jeszcze nie ma tam ludzi, więc zawsze jeżdżę tam.
Ja nie potrzebuję urlopu, ja wakacje lubię pracować. Praca to jest moja pasja, kocham to, co robię, szczególnie teraz i to mi wystarczy. Wakacje bliżej końca roku albo początku następnego.
Jeśli chodzi o wakacje, to najbardziej marzą mi się takie spontaniczne, żeby ktoś wsiadł, zadzwonił, że słuchaj Klaudia, pakujesz plecak, zabierasz to i to, wsiadamy w samochód i nie wiemy, gdzie jedziemy. Postanawiamy to po prostu w jednej chwili.
Na pewno mam zaplanowane dużo pracy na wakacje, natomiast mam nadzieję, że uda mi się gdzieś wyrwać na odpoczynek w lipcu. Też troszeczkę ode mnie to nie zależy, tylko od Mariusza. Trochę jest teraz zapracowany, ale tutaj apeluję do niego: Mariusz, proszę cię, znajdź dla mnie 2 tygodnie czasu i wyjedźmy gdzieś niedaleko. No i koniecznie we wrześniu Ibiza. Tak, to na pewno na to musimy znaleźć czas.